Wyszukiwanie czasopisma. By wyszukać czasopismo z zakresu konkretnej dyscypliny, należy kliknąć w zakładkę Szukaj czasopisma. Następnie należy przejść do znajdujących się po lewej stronie kategorii. Pozwalają one na dotarcie do wszystkich czasopism, które są do nich przypisane. Szukając tytułu konkretnego czasopisma, możemy skorzystać z wyszukiwania prostego i wpisać go bezpośrednio w pole wyszukiwawcze. Następnie kliknąć w lupkę. Otrzymamy jednak wtedy wyniki dotyczące także innych typów publikacji. By otrzymać wyniki dotyczące wyłącznie czasopism, należy kliknąć Szukaj czasopisma, a następnie w pole wyszukiwawcze wpisać tytuł lub numer ISSN. I następnie kliknąć w lupkę. Po wejściu w wybrany tytuł czasopisma otrzymamy jego dane bibliograficzne, jak również będzie można sprawdzić dostępność i lokalizację, a także szczegółowe informacje. Jeśli dane czasopismo posiada dostęp elektroniczny, otrzymamy link dostępu do strony. Jeżeli interesuje nas tradycyjna wersja czasopisma, wówczas musimy przejść do lokalizacji. Wybieramy taką, która nas interesuje.